A wolisz, żebym miał... Arek, wolisz, żebym miał prawdziwego skina?
No.
Czy tego Tailsa?
No.
Co wolisz?
Nie wiem.
Bo ja mogę e, być każdą postacią Sonika e, do, i jeszcze Eggmanem, więc to twoja decyzja, za co mam się przebrać.
To nie wiem, Sonic...
Bo ogólnie...
Sonikiem! Jesteś już na serwie?
Tak?
Dobra. Chcesz jeździć moimi czy swoimi autami?
O, tu cię widzę. Siema. Chodź.
Siema! Siema!
E, siema.
Ej, szczerze mówiąc, mam ładnego skinka.
Tak.
Rel, bo, bo ładny, co nie?
Dobra, widzowie. Ale powie... Tepnij się do domu numer jedenaście.
Czekaj, to ja tam pojadę. Żółtym moim autkiem fajnym, ładnym.
Arek, a potem zrobimy jeszcze jedną serię, że się przebierzemy za bogatych, dawaj.
Dobra.
E, dom jest jedenaście po stronie e, motelu. O, tu jesteś. O, bo ty se to kupiłem.
Wiem. No to... To chłopie kosztowało siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów.
Tak. Ale ja muszę wydawać do serii. Zobacz. E, Arek, chodź za mną.
Pato. No. Coś się...
Zobacz, tą, kartę, tą karteczkę się klika i jest dźwięk, zobacz.
A gdzie jest ta kartka?
I chodź na górę.
Ale jaka kartka? Tu nie mam.
Jest za trumną. Tu skaczesz. Jest. Tu skaczesz.
Tu.
Pod tobą.
A.
Pod tobą. Widzisz?
No. Wydała dźwięk.
O. I zobacz do góry. I zobacz. Tu są takie, tu są sekrety. I zobacz, co jest drugiego na liście. E, drugie, zobacz. Schodzisz na dół i zobacz. E, za tym jest przycisk za tym. I zobacz. A za chwilkę pokażę ci, co to jest.
Czekaj, ale ta karteczka?
Nie, tam jest...
Gdzie?
Chodź.
No jestem na samym dole.
E, to, to widzowie będą wiedzieli, e, że, że jesteśmy przy tej trumnie, więc coś tam. I zobacz. Znajdą przycisk na bank. I zobacz. E, zobacz, tutaj. Wyjdź, wyjdź ze przez okno i tak bardziej na dach. Tam, tam jest taki pazurek wystaje, da się to wziąć.
Czekaj. O, no.
No to weź, kliknij.
O, mam. Pazurki.
I zobacz. E, zobacz. To oryginał, zobacz. Tu nie było nic żadnego Dobra, tę połowę. Znam się przeczytam. E, myśleć znaczy żyć, znam tą połowę tylko z tego.
Ale czekaj, to, to weź se lornetkę.
I zobacz, to. Ale ja już to widzę, zobacz. E, p, na, I na górze zegar będzie wskazywał jedenastą pięćdziesiąt pięć, a potem pokaże północ. Więc ustawmy już sobie na jedenastą pięćdziesiąt pięć, żeby go po prostu kliknąć. Zobacz. I teraz idziemy na górę.
No.
Nie wiem, czy to teraz, ale chyba to...
Ale tu, ale tu będzie coś ten.
E tak, tu i zobacz.
Tu będzie chyba, tu będzie jakaś kredka.
Idziemy na to.
Ale nie wiem, to mi,
Nie, to znowu. Kla- klatka tam będzie jakaś.
to mi przypominało stary kredkę.
Tak. E, zobacz, tutaj. Wychodzisz i za tą trumną jest przycisk. Znaczy nie, jeszcze nie to. Było... No. Tych sekretów jest... Coś na górze. To na górze jest. Na pewno nie to. Czyli... Chwila. Policzę te sekrety. Znajdę. Dobra, wiem. Może się teraz... Mogła się teraz aktywować kukułka.
Jaka kukułka.
Była tam taka kukułka. A znaczy nie, zobacz!
Dobra.
W tej trumnie jest niewidzialny przycisk. Zobacz. Zaświecił się na czarno. I teraz zobacz, co jest.
Mam go kliknąć?
Zobacz. Tu na dole. Tu jestem. Za tobą.
Mam go kliknąć?
Nie, bo już jest kliknięty. Tu idziemy do tego. I za tym jest też jaki przycisk.
No.
A, a jeszcze nie to.
Ty, Marek, a ty słyszałeś, co kolega mówił?
Jakie? Na górę.
Co?
<clears throat> Na górze.
Że musi dojeść kanapki.
Tak, na górze się pojawiła klatka. Zobacz.
A ty się nie tniesz kanapek.
Bo... Czekaj, bo ja próbuję kliknąć ten, ten.
Widziałem jakiś.
Ale już się nie da.
Dobra.
Bo już to nie to. Zobacz. Zobacz, pojawiła się nam tutaj klatka. I zobacz, tu jest liścik. Że tu siedział ten mister Brookhaven tej klasy kolega. I zobacz, co teraz nam się aktywowało. E, możemy kliknąć właśnie teraz tamto. Uf, no. Zobacz. To zdjęcie jest w zamku, co nie?
No.
E, potem ci pokażę jeszcze. <clears throat> I zobacz, teraz się aktywowała kukułka. Zobacz. Zobacz, całują się.
Te ptaki.
Ej, kukuła.
I zobacz, gdy się nam aktywowała, to na górze też jest ten sam przycisk za tą trumną.
Dobra.
Ja tu czekam bardzo na ciebie, żebyś to nagrał. I zobacz, tutaj jest takie coś i... Zobacz.
Za trumną! Biały przycisk.
No i zobacz, idziemy teraz na dach.
Dobra.
Pojawiła się drabina z tyłu domu. To jest taki. Zobacz. Idziesz tu i zobacz. I <clears throat> spadasz tu, do takiego miejsca.
Gdzie?
Tu, zobacz, jestem tu na dachu i zobacz. Skaczę na to białe. Jestem w takim miejscu. I zobacz, ten zegar pokazuje jedenasta pięćdziesiąt pięć. Kliknę go.
Ja go kliknąłem i on jakiś dźwięk wydał.
Tutaj. Chodź i zobacz, aktywowało nam się coś w takim miejscu. Weź zaświeć sobie większe.
Tu na górze?
Na górze się pojawiło to...
Tak! Trumna, ja się w niej położę.
No. O, to mister Brookhaven. Bierzesz tą książkę.
Którą?
To.
Dobra.
I zobacz. To była informacja, że mister Brookhaven umarł. I zobacz, co się stało. Na religii na pewno mieliście o tym, że jak on umarł, to się jego księga spaliła. Klikamy ją. I zobacz. Teraz jedziemy do muzeum. Na, jak, na jakiejś takiej desce jadę.
Czekaj, stary, wejdź, to ja cię podwiozę.
Już jestem w muzeum. Na początku zawsze jest restauracja.
Dobra. Jeździmy Rolls Royce'em? Znaczy Rolls Royce'em?
No. A.
No.
Zobacz. Pokażę ci stary Brookhaven. Zobacz. Zobacz, to było w miejscu galerii. Widzisz? Burger Bar. Co nie?
Ej, Sigma.
I zobacz, motel był dwupiętrowy i jest to... I widzisz, to jest kawałek miejsca agencji. To jest agencji. I zobacz, co to jest. Tutaj jest autoshop na, na tej ulicy.
A, okej.
I zobacz, teraz, zobacz. Nie, na pewno nie tu się wkłada, zobacz. Nic się nie dzieje. Zobacz, a tutaj jest ta sama księga. Wkładamy. Zobacz, co się aktywowała. I teraz do domku chodź. E, możemy zauważyć już na wejściu, że się godzina przełączyła.
O Jezus, co tam jest?
I zobacz, Arek, zobacz, co my na polu.
No wiem, to jest jakaś biała linia.
Popatrz. Godzina się przełączyła, więc idziemy na dach.
Dobra.
Znaczy nie, jeszcze nie na dach. Musimy przełączyć tu godzinę, jak chcesz od razu. E, dwunasta zero zero, czyli północ. Bo to niby tak bardziej trafi, że o północy wychodzą duchy. No nie?
No, no. Ale szczerze mówiąc, duchy nie istnieją.
Ale i zobacz, idziemy tam do zegara.
Ja chciałem w to coś wejść.
Zobacz. I zobacz, klikamy. I zobacz, kliknęło nam i chodzi o oto wszystkie sekrety. Wszystko mamy załatwione, patrz i zobacz. Zniknęło znów nam mister Blue I zobacz, co się tu pojawiło. E, przeczytam ci tą karteczkę.
Wiem. Moja siostra...
Nie jest na zawsze. Arek, Arek, gdzie ty jesteś?
No. Tu.
Zobacz.
Moja siostra o tym ten.
Tak samo chodź.
No. Gdzie ty jesteś?
No i na górę chodź. Na schodach.
Dobra. No.
I przeczytam ci tą karteczkę. Tu piszę, nic nie jest na zawsze, chyba że zmiany. Zmiany to początek czegoś nowego. A zobacz, tutaj piszę wieczny także Wolfa, czyli twórca gry. I oto wszystkie sekrety. Arek,
Czek- czekaj. No.
zakończ wideo, to teraz robimy serię bogatą.
Dobra.